Weź mi nie. Masakra.
Wszyscy już spadają. Olek! <laughs> Olek! Jak tam idzie wyciąganie modelu?
Ale idziesz jak burza, olej. No te krzaki zostaw tam!
Cicho. Jo, ale...
Zostaw te krzaki!
Olek do domu na sałatkę weźmie.
Zielska my mamy dosyć. No.
Sałatka się przyda na kolację.
No. No ja płynę nim, nie?
Poszedł!
Uważaj, Zazu!
O jest! Andrzej. <laughs>
No.
Jedzią.
Ale idę do
Tu naprawianie modeli.
Dobra, na pole startowe, panowie.